Cześć kochani, Iga z tej strony i witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy temat to jak nie trafić na narcyza w naszym kolejnym związku. I filmik ten jest głównie skierowany do osób, które właśnie wyszły ze związku narcystycznego, które czują, że są na tym etapie w życiu, kiedy są gotowe, aby poznać kogoś nowego, aby zacząć nowe, szczęśliwe życie, aczkolwiek boją się bardzo o to, czy nie trafią na kolejnego narcyza, ponieważ powiedzmy sobie szczerze, w początkowych stadiach znajomości z narcyzem jesteśmy po prostu powaleni z nóg tym, jak cudowni są, jak wspaniali, wspaniałomyślni i szczodrzy i pod każdym względem ogólnie rewelacyjni to są ludzie, ponieważ oni właśnie zakładają taką maskę i takie dają nam wrażenie. Oni są świetnymi aktorami i potrafią zagrać rolę wspaniałego, cudownego, kochającego partnera, który zrobi dla nas wszystko. I wcale to nie jest dziwne, że wielu z nas po prostu wpada w te sidła, ponieważ są to sidła bardzo ekspercko założone i są kuszące, kuszące sidła naprawdę, bo wydaje się nam, że o, trafiliśmy na miłość mojego życia, ten człowiek jest rewelacyjny, zrobi dla mnie wszystko, jestem zakochany, oni mnie strasznie kochają i po prostu odpłyniemy w zachód słońca na jachcie i po prostu będziemy żyć długo i szczęśliwie w bajce. Niestety, oczywiście po jakimś czasie związku narcystycznego dowiadujemy się, że to jednak jest zupełna nieprawda. No i trafiamy w spore tarapaty związane z takim związkiem. Ten film również jest dla osób, które wiedzą o zagrożeniach ze strony związku narcystycznego i które po prostu, mimo tego, że nigdy nie przeżyły takiego związku, to chcą go uniknąć, ponieważ słyszały o takich sytuacjach i chcą uniknąć wpakowania się w takie tarapaty we własnym życiu. Więc kochani, mam dla Was 6 punktów, które dla mnie bardzo dobrze zadziałały, które czuję, że są bardzo wartościowe i dają tak jakby oparcie w tym, jak znaleźć partnera, który, powiedzmy sobie, że oczywiście nigdy nie będziemy w 100% pewni, ponieważ nikt nie jest w stanie dać 100% gwarancji, aczkolwiek te metody naprawdę pozwalają Ci odfiltrować tych ludzi, którzy mają jakieś zaburzenia osobowości, przede wszystkim te narcystyczne zaburzenia osobowości i naprawdę dają Ci największą szansę na to, aby jednak znaleźć dobrego, uczciwego człowieka, który naprawdę jest tym, za kogo się podaje. Więc przejdźmy do rzeczy. Moim zdaniem bardzo ważny punkt numer 1 to jest to, jeżeli wyszliśmy właśnie z takiego związku narcystycznego, przeszliśmy przez jakieś takie wewnętrzne leczenie i jesteśmy w miejscu w naszym życiu, gdzie czujemy, że nowy związek byłby dla nas czymś dobrym i czymś, co sprawi, że będziemy szczęśliwsi. Numer 1, pobądźmy sami. Nie spieszmy się do nowego związku. Dlaczego? Dlatego, aby tak jakby na powrót poznać siebie samego, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Ja wiem po sobie, że jeżeli kiedy ja byłam w narcystycznym związku, to mój związek obracał się koło mojego narcystycznego partnera. Moje potrzeby odchodziły na bok, ponieważ ja byłam bardzo, bardzo tak jakby zaabsorbowana i przejęta tym, aby czasami ich nie urazić, aby czasami nie spowodować jakiegoś wybuchu gniewu, aby czasami nie zrobić czegoś, co im się nie spodoba, bo wiedziałam, czym to grozi. I ze względu na to moje osobiste potrzeby schodziły na drugi plan. To, co ja lubiłam, zostało w pewnym sensie zapomniane i robiliśmy to, co on lubił. I moi kochani, w takim związku, jeżeli taki związek trwa przez kilka lub wiele lat, to w pewnym sensie gubimy samych siebie, gubimy swoje poczucie, kim my jesteśmy po prostu wewnątrz. Zapominamy o tym, co naprawdę lubimy, jakie są nasze pasje, co nas relaksuje, co sprawia nam przyjemność. I w pewnym sensie teraz, kiedy jesteśmy po takim związku, kiedy już nie czujemy się, że ból jest tak obezwładniający, że nie jesteśmy w stanie się na niczym skupić, tylko naprawdę wracamy tak jakby do wnętrza siebie. Bardzo ważne jest to, aby poznać siebie na powrót, aby przypomnieć sobie, co nam sprawia przyjemność. Jeżeli to jest wyjście po prostu wieczorem ze znajomymi na grę w bilard albo w kręgle, róbmy to. Jeżeli lubimy rysować, rysujmy. Jeżeli kochamy sporty, rower, chodzenie na ryby, cokolwiek. Róbmy rzeczy, które nam osobiście sprawiają przyjemność. Róbmy rzeczy, które robiliśmy kiedyś, zanim weszliśmy w ten narcystyczny związek i przypomnijmy sobie, kim tak naprawdę jesteśmy, bo to jest dla nas bardzo, bardzo ważne, żeby się na nowo odkryć i żeby na nowo połączyć się z tą osobą, którą kiedyś byliśmy. I tak jakby dać sobie samemu szansę, aby odnaleźć siebie, po prostu odnajdźmy siebie. Więc nie spieszmy się do nowego związku, ponieważ ja myślę, że przysłowie, które mówi o tym, że lekarstwem na starą, niedobrą miłość jest nowa miłość, nie do końca jest prawdziwe. Czasami naprawdę warto po prostu pobyć samemu, pobyć samemu z sobą, z przyjaciółmi, z rodziną i przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteśmy. I dopiero wtedy, kiedy czujemy się stabilnie w tym, kim jesteśmy, kiedy znamy odpowiedzi na to, kim jestem, co lubię robić, jakie są moje pasje, jakie są moje zainteresowania i robię to regularnie, wtedy myślę, że naprawdę jesteśmy gotowi na to, aby poszukać sobie nowego związku. Ok, kochani, drugi punkt. Myślę, że będziecie uważać, że jest kontrowersyjny i wiem, że wiele osób będzie się ze mną o to kłócić i że się ze mną nie zgodzi. Także jestem na to przygotowana, aczkolwiek myślę, że to jest bardzo ważne i chcę Wam to powiedzieć, ponieważ dla mnie to było bardzo ważne.
Drugi punkt jest taki, że uważam osobiście, że nie powinniśmy umawiać się tylko z jedną osobą na samym początku. Co mam na myśli? Tych pierwszych kilka randek nie powinniśmy skupiać się na jednej, jedynej osobie. Powinniśmy starać się poznać osoby w naszym życiu, tak abyśmy mieli szansę na wyjście na kawę z trzema, czterema osobami. Może na tym poprzestajmy. Nie mówię oczywiście o tym, żebyśmy wskakiwali do łóżka z nowo poznanymi osobami. Nie mówię oczywiście o tym, żebyśmy w jakiś sposób, nie wiem, całowali się i zachowywali się w bardzo intymny sposób. Mówię o tym, że tych pierwszych kilka randek, kiedy jesteśmy po prostu, poznajemy się, rozmawiamy ze sobą, idziemy na kawę, idziemy po prostu gdzieś spędzić czas, żeby troszeczkę się lepiej poznać. Na tym etapie warto jest mieć więcej niż tylko jedną osobę, z którą się spotykamy i umawiamy. Jak to zrobić? Będziemy może mówić na ten temat w innym filmie, ponieważ nie wszystko jestem w stanie wrzucić w ten filmik. Ale powiem Wam, dlaczego to zrobić w tym filmie. Dlaczego to zrobić, to jest to, aby nie stracić w pewnym sensie kontroli nad własnymi emocjami. Jeżeli wiemy, że mamy kilka opcji, to nie jesteśmy zdesperowani, nie dajemy tej zdesperowanej energii osobom, z którymi się widujemy. A również to jest to, że sami sobie przypominamy o tym, że mamy wybór. I to jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ jeżeli po kilku spotkaniach jedna osoba zacznie nam pokazywać czerwone flagi i okazuje się, że zachowują się w sposób, który tak jakby budzi alarm w naszym wnętrzu, to najprawdopodobniej ta osoba nie jest osobą właściwą dla nas. I moi kochani, na własnym przykładzie, jak ja szukałam mojego nowego partnera czy związku po rozpadzie mojego narcystycznego związku, umawiałam się z trzema osobami, włącznie z moim obecnym partnerem w tym czasie. I tak jak mówię, to były po prostu wyjścia na kawę, to były wyjścia na spacer, to były wyjścia do kina, to nie było nic konkretnego w formie takiej, nie trzymaliśmy się za ręce, nie byliśmy w żaden sposób, żadnego kontaktu fizycznego nie mieliśmy w pewnym sensie. I dla mnie to było bardzo ważne, żeby to trzymać właśnie na tym takim platonicznym poziomie, na tym początkowym etapie, żebym w stanie była wyczuć energię drugiej osoby, żebym była w stanie wyczuć, z kim miałam do czynienia i jak te osoby się zachowują. I dopiero po tych kilku pierwszych randkach, kiedy mój obecny partner wyszedł z zapytaniem, czy chcemy po prostu umawiać się tylko ze sobą i nie chcemy się widywać z innymi ludźmi. I kiedy czułam, że mój obecny partner właśnie na tym etapie ja już byłam w stanie wyczuć, że to jest dobra, stabilna osoba, z którą czuję się bezpiecznie przede wszystkim i która na mnie nie naciska w żaden sposób. W tym momencie byłam gotowa zgodzić się na to, abyśmy przestali się spotykać z kimkolwiek innym i skupili się po prostu na sobie nawzajem. I moi kochani, ja uważam, że to jest bardzo ważne, ponieważ właśnie w ten sposób nie jesteśmy zdesperowani i w ten sposób dajemy sobie przypomnienie i dajemy sobie największą szansę, aby znaleźć osobę, która nie tak jakby nie porusza tych czerwonych flag i która nie wzbudza w nas alarmu. Kolejny punkt. Nie idź do łóżka ze swoim nowym partnerem za szybko. I czy to jest kobieta, i czy to jest mężczyzna, panowie, bardzo Was proszę, nie naciskajcie na nowe partnerki, żeby wskoczyć szybko do łóżka, ponieważ to nigdy, nigdy nie kończy się dobrym, zdrowym związkiem. Kobiety, proszę Was, dziewczyny, trzymajcie się swoich zasad i nie wskakujcie do łóżka bardzo szybko. I wiem, że może feministki i osoby, które są za tym, aby po prostu robić na co ma się ochotę, mogą się tutaj troszeczkę oburzyć, ale co ja mam na myśli, to jest to, że przede wszystkim kobiety, jeżeli my wskakujemy z mężczyzną nowym do łóżka bardzo szybko, to my się zazwyczaj przywiązujemy emocjonalnie bardzo szybko. A u mężczyzn nie do końca wygląda to w ten sam sposób. Mężczyźni bardzo dobrze potrafią sobie rozdzielić życie uczuciowe od życia seksualnego. My, kobiety, niestety nie. Więc żeby się chronić, żeby być bezpiecznym, paniom przede wszystkim polecam, aby naprawdę powstrzymać się przed kontaktami intymnymi z nowym partnerem, dopóki nie jesteśmy pewne, że jesteśmy w stałym, dobrym związku, gdzie wiemy, że nasz partner jest tak jakby zdeklarowany, że chce być z nami i że nas kocha. Ja wiem, że to jest może wysokie wymaganie, żeby wiedzieć, że ktoś nas kocha, ale jeżeli spędziliśmy z kimś miesiąc lub dwa, gdzie regularnie widujemy się z tą osobą, gdzie regularnie widzimy, że ta osoba jest zdeklarowana, zdedykowana, możemy wyczuć, czy ta osoba naprawdę chce z nami być i że tej osobie zależy. Dopiero po jakimś czasie, kiedy czujemy się bezpieczne, kiedy wiemy, że w tym związku, że ten partner po prostu nie zostawi nas po tym, jak wskoczymy z nimi do łóżka, to dopiero wtedy możemy powoli zastanawiać się nad tym, czy chcemy posunąć się dalej, czy nie. I to jak najbardziej oczywiście zależy od Ciebie, bo jeżeli na przykład szukasz romansu, który wiesz, że nie chce, żeby długo trwał, to jak najbardziej rób na co masz ochotę. Przecież to Twoje życie, Twoje ciało, od Ciebie to zależy, co zrobisz. Ale jeżeli szukasz zdrowego, długodystansowego związku, partnera na życie, kogoś, kto będzie Twoim mężem w przyszłości, kogoś, z kogo możesz po prostu kochać na wiele lat i kto będzie Ciebie kochał i szanował na wiele lat, mimo wszystko uważam, że te najzdrowsze, najlepsze związki to są takie, kiedy partner zapracuje, kiedy zdobędzie Twoją miłość i Twoje uznanie i Twoją intymność, ponieważ to jest coś, na co partner powinien w pewnym sensie zapracować. Wiem, panowie, że będą się tutaj oburzać i mówić, nie, dlaczego to ja mam zapracować na uznanie kobiety?
Czemu to kobieta nie ma zapracować na moje? Prawda jest taka, że to jest po prostu związane z naszą naturą i z tym, że nasi przodkowie musieli w ten sposób zadbać o to, mężczyźni mogli wskoczyć z kimkolwiek do łóżka i nie przejmowali się, czy kobieta zajdzie w ciążę, czy nie, bo konsekwencje ponosiła kobieta. A kobieta, która zachodziła w ciążę z kimkolwiek, no to była po prostu nieszanowana i zazwyczaj wyrzucana z otoczenia, ze społeczności i w bardzo ciężkich warunkach kończyła zazwyczaj. Następnym argumentem, jaki chciałam tutaj wrzucić przeciwko szybkiemu przejściu do intymnego związku, jest to, że narcyzi bardzo nie lubią słyszeć nie. I bardzo często narcyz, który musi wyczekać sobie, to nieważne, czy to kobieta, czy mężczyzna, pod każdym względem, narcyz, który musi sobie wyczekać tak jakby intymny związek z drugą stroną, bardzo często wycofa się z tego związku szybciej raczej niż później, ze względu na to, że oni po prostu nie lubią czekać, oni lubią wszystko mieć podane na tacy i nie lubią słyszeć nie. Więc zauważmy, jak osoba, z którą mamy do czynienia, reaguje na to, jeżeli mówimy nie. Jeżeli reagują, nie ma sprawy, poczekam na ciebie, bardzo cię kocham i jestem szczęśliwy, szczęśliwa, aby czekać tak długo, jak ty będziesz, aż ty będziesz gotowy. To jest bardzo dobry znak. Jeżeli ktoś powie, o, chyba mnie nie kochasz, chyba ci na mnie nie zależy, o, nie jestem pewna, gdzie to się potoczy, jeżeli nie chcesz mi dać czegoś tak drobnego, jak to, żebyśmy byli bliżej fizycznie. To jest niestety bardzo duży wskaźnik albo niedojrzałości emocjonalnej drugiej osoby, albo właśnie wskaźnik zaburzenia narcystycznego, więc pamiętajmy o tym, kochani, i jeżeli chcemy sobie dać jak największą szansę na to, aby znaleźć szczęśliwy związek, zastanówmy się na tym i nie działajmy pochopnie, ponieważ nasze działania mają konsekwencje. Ostatni punkt, na który chciałam zwrócić uwagę w tym filmie, to to, że kiedy jesteśmy już w tym związku, że jest to związek oficjalny, jest to więcej niż kilka randek, jesteśmy razem szczęśliwi. Nie zapominajmy o tym, aby w pewnym sensie zostać sobą. Nie zapominajmy o tym, aby nie wstawiać tych naszych ukochanych na piedestał i nie traktować ich jakby oni po prostu byli od nas lepsi. Pamiętajmy o tym, że to ma być związek partnerski i że nasze potrzeby są tak ważne, jak ich potrzeby. I przede wszystkim staramy się, aby nasze zainteresowania, aby nasze hobby, aby to, co kochamy i to, co lubimy, były dalej obecne w naszym życiu, aby spędzać czas z rodziną, z przyjaciółmi, nie wszystko robić razem z naszym partnerem, tylko po prostu mieć trochę tego osobnego życia, ponieważ to po pierwsze jest bardzo zdrowe i bardzo dobrze wpływa na długowieczność naszego związku, a po drugie również daje nam tak jakby dodatkowe zapewnienie, że osoba, która widzi nas że jesteśmy szczęśliwi w naszym własnym, troszeczkę osobnym życiu, mimo tego, że jesteśmy w związku razem i ta osoba w pewnym sensie zagrzewa nas do tego, abyśmy byli szczęśliwi i robili rzeczy, które dają nam szczęście i która tak jakby pozwala i dopinguje nas do tego, abyśmy robili rzeczy dobre dla nas. Ta osoba najprawdopodobniej nie jest narcyzem, ponieważ narcyzi czują się zagrożeni w otoczeniu ludzi, którzy są szczęśliwi bez nich i którzy tak jakby dopingują ich niezależność. Więc moim zdaniem to też jest bardzo, bardzo ważny punkt, moi kochani. Sprawdźcie, jak wasz partner zachowuje się w odniesieniu do waszej niezależności i do waszego osobistego szczęścia. Jeżeli to dopingują, to jest świetny znak. Jeżeli nie są zbyt zadowoleni albo dają nam powody do zastanowienia, my też zastanówmy się nad tym, co zrobić z tym związkiem. I pamiętajmy też o tym, że lepiej złapać tak jakby byka za rogi wcześnie, zanim przejdziemy do długotrwałego związku, zanim będziemy mieć dzieci czy związek małżeński, bo wtedy oczywiście bardzo ciężko jest się z czegoś takiego wyplątać. Więc mam nadzieję, kochani, że zawartość tego filmu jest dla Was wartościowa i że dałam Wam tutaj jakiś punkt odniesienia do tego, co powinniśmy robić w nowym związku, aby był szczęśliwy, jak sobie dać największe szanse na to, aby nie trafić po raz drugi na narcyza. Pozdrawiam Was serdecznie, kocham Was bardzo i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, pa!